Każdego ranka podejmujemy decyzję. Superman nie stał się bohaterem od tak. Pokonuje małe, zdeterminowane kroki, które budują jego obraz superbohatera. Jeżeli myślisz, że możesz, albo myślisz, że nie możesz, to w obu przypadkach masz rację. To nie chodzi o to, żeby znaleźć, kim się jest, ale żeby stworzyć to, kim tak naprawdę chcesz być. Nie opitalaj się, tylko wstawaj z tej kanapy, zabieraj swoje cztery litery, no i zrób coś z tym, bo, no bo życie masz tylko jedno. Hola, hola, nie tak siada, nie tak siada, wstaję od razu, wstaję od razu. I teraz tak, motywacja siada może być na dwa sposoby. Motywacja siada, bo my zasiadamy, bo, bo siada nam głowa i nic nam się nie chce. Albo motywacja siada, wow, ale siadła ta motywacja, uuu, ale mi się chce, mm, jest, o, jest energia. E, kochani, jest taki teraz moment, że ta motywacja może siąść w sposób taki, no, no siada, osiadłam, no nie chce mi się. No jest to okres trochę trudniejszy, nie mamy dostępu do swoich trenerów, nie możemy wyjść na siłownię, jesteśmy w domu, nie motywujemy się tak jak wcześniej, bo są trochę ograniczenia, prawda? Każdy z nas, z Was to w taki sposób doświadcza. Ja również czasami to doświadczam. I ważne w tym momencie, kiedy mamy takie chwile zwątpienia i takiego potrzebujemy zastrzyku motywacji, normalnie takiego, wiecie, ważne jest, żeby dostać taki zastrzyk motywacji, odpowiedzieć sobie na trzy kluczowe pytania. I to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Właśnie w tym momencie. Zapiszcie sobie to najlepiej, żebyście zawsze te pytania, jeżeli potrzebujecie tego pomotywowania się i nie wiecie, co zrobić, to wziąć sobie kartkę z tymi trzema pytaniami, odpowiedzieć sobie na te pytania. Pierwsze pytanie jest bardzo ważne, a mianowicie, co mogę zrobić z tym, co już mam? Co mam, co mam do dyspozycji? Czyli w tym momencie myślicie, jaki mam sprzęt, może mam buty do biegania, może mam w domu hantle, może mam w domu internet, może są live'y, może są treningi online. Co mogę zrobić właśnie teraz w tym momencie, żeby ruszyć się i, i zrobić coś z tego miejsca? To jest pierwsze. Wykorzystuj to, co masz w momencie, który masz. Nie czekaj. Drugie pytanie, które jest też bardzo ważne, to jest pytanie o twoje uczucia. Jak będziesz się czuł, gdy zrobisz ten trening? I z drugiej strony, no jak będziesz się czuł, jeżeli tego treningu nie zrobisz? Więc odpowiedz sobie na swoje uczucia, jakie będą tobie towarzyszyły właśnie Kiedy wykonasz, kiedy nie wykonasz. A trzecie pytanie, które jest ważne, to odpowiedz sobie na pytanie, <laughs> pytanie, pytanie. Kto z osób, które masz w swoim otoczeniu, jest w stanie ci pomóc się zmotywować, zrobić trening? I pomyśl sobie, czy to może swoje dziecko, które z chęcią by w tym momencie wstało i coś z tobą porobiło. Może to jest twój partner życiowy, może to jest kolega, koleżanka, może to jest trener, do którego potrzebujesz napisać i powiedzieć się, słuchaj byku, potrzebuję trochę motywacji. Czy jesteś w stanie mi pomóc? Otwierajcie się, otwierajcie wasze piękne głowy na to, że życie składa się właśnie z ludzi, którzy są w stanie nam pomagać i otaczać nam kierunki w życiu, bo, bo po to są ludzie, po to jesteśmy istotami społecznymi, żeby się właśnie w tym wszystkim wspierać. I nie zapominajcie o tym i pamiętajcie o tych trzech ważnych pytaniach. Jeszcze tak na sam koniec reasumując, nie czekajcie na idealny moment, bo mamy taką tendencję do odkładania, a to od poniedziałku, a to od nowego roku, a to po koronawirusie, a to tamto, a to po wakacjach, bla, bla, bla. Schemat jest jasny, wiele z nas tak ma, lubimy sobie tak przekładać i wtedy mówimy, a teraz to się już wezmę na pewno, tak na stówę, na sto procent. No i wiadomo, po, po jakimś czasie wychodzi tak, że no, że jednak to nie wychodzi, dlatego nie, nie czekajcie na idealny moment, bo idealny moment jest właśnie tu i teraz. Małe kroki, nie musi to być nie wiadomo jaki mistrzowski trening, mistrzowska czynność, może to być nawet zdrowe śniadanie, zdrowy obiad, zdrowy posiłek, czy jakiś jogging, spacer, nordic walking, a może rower, cokolwiek. Ważne, żeby nie czekać na odpowiedni moment, bo odpowiedni moment macie właśnie teraz. Jak nie teraz, to kiedy? Życie jest za krótkie, żeby mówić kiedyś. Dlatego bierzmy pełną parą to, co jest i zawładnijmy tu. Dajmy, nie dajmy się naszej głowie powiedzieć nie, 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 nie chce mi się. A, to ty masz wybór. To ty wybierasz, którą drogą idziesz. Nie ja, nie telewizja, nie internet, tylko ty, właśnie ty, co to oglądasz. Ty masz właśnie wybór, w tym największy, bo to jest twoja decyzja i tylko twoja. I twoja, twojsza, no i twojsza. <laughs> Kochani, yy, to by było na tyle. Pozdrawiam was z pięknej Bydgoszczy. Włączajcie sobie ten materiał, żeby się Może ponakręcać, może potrzebujecie takiego kopa, każdy ma swoje. Jeżeli to do was gada, dajcie to dalej. Niech ludzie widzą, że takie rzeczy są. No i się wspieramy w tym wszystkim. Tak to działa. Pamiętajcie o trzech pytaniach, tylko trzy pytania i działamy. Jeżeli potrzebujecie motywacji, piszcie, dzwońcie, krzyczcie. Ej, Głodnicka, ty dawaj motywację. Jadę, jadę. Motywacja nie siada. Motywacja nie siada. Mega dobrego dnia. Nielegalny buziak. Aż kaczki się obruszyły.
You wanna be my friend? Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Come.